Najwyraźniej wojskowe służby informacyjne już doszły do siebie po szoku spowodowanym wycofaniem rządu polskiego z kontraktu z Airbusem na zakup śmigłowców Karakal. Przypuszczam, że ten szok był spowodowany obawą przed koniecznością zwracania łapówek, które tam przy tej okazji, jak przypuszczam, no, pod stołem musiały przejść duże pieniądze, bo teraz oczywiście bezbronni cywile zostali zmobilizowani zarówno ze sfer politycznych, jak i ze sfer dziennikarskich. No i bezbronni cywile tłumaczą, dlaczego jeden przez drugiego tłumaczą, dlaczego te śmigłowce były dwa razy droższe od innych, no, że tam fontanny z wodotryskiem były zamówione, takie różne gadżety i czasami taka fontanna z wodotryskiem, zwłaszcza jak jest zrobiona ze szczerego złota, kutego, no to kosztuje więcej niż cały śmigłowiec. Chętnie w to wierzę oczywiście, zresztą co mają mówić, no co mają pisać, że co wzięliśmy łapówę i teraz się boimy, że trzeba, tu Francuzi każą zwrócić, a tu już wydane zostały, żony pojechały do Paryża na zakupy, tam się ob, obsprawiły się, tak jak Waldemar Pawlak w czasie swojego trzydziestodniowego premierostwa, skarpetki sobie pokupował, tam kalesony różne takie rzeczy konieczne, ale widać, że już się wojskowe służby opamiętały, już doszły do siebie, zwłaszcza że zostały ośmielone po tej naradzie, jaka pod pretekstem obchodów jubileuszu trzydziestolecia Trybunału Konstytucyjnego odbyła się w Gdańsku. Tam sędziowie Trybunału Konstytucyjnego z panem prezesem Rzeplińskim na czele wypili sobie i zakąsili na koszt Fundacji Adenauera niemieckiej. Warto przypomnieć, że ta Fundacja Adenauera aż dziewięćdziesiąt pięć procent swoich pieniędzy, którymi dysponuje, czerpie z subwencji rządu niemieckiego, a więc widać wyraźnie, że rząd niemiecki za pośrednictwem Fundacji Adenauera ten cały Trybunał Konstytucyjny finansowo futruje. No i takie to są kulisy tej całej sławnej niezawisłości tych szubrawców. Proszę Państwa, już żadnych pozorów nawet nie starają się zachowywać, po prostu chleją, zakąszają na koszt rządu niemieckiego. A czemu patronuje prezydent Adamowicz? No jasne.
Danzig muss sein, prawda, także wszystko gra i koliduje, jak to powiadają gitowcy. No i wyrazem tego ochłonięcia wojskowych służb informacyjnych, które ze zdwojoną energią przystąpiły do realizacji zadań wyznaczonych przez naszą Złotą Panią, na dwudziestego trzeciego października postanowiły wykorzystać mięso armatnie w postaci wściekłych kobiet. No, dotychczasowe doświadczenia pokazały, że z nikim tak dobrze nie wychodzi jak ze wściekłymi kobietami. No więc nic dziwnego, że jak się, jak się okazało, jak się ujawniło, ujawniły się zalety tego mięsa armatniego, to teraz co tydzień soldateska będzie te wściekłe kobiety wykorzystywała. No, bo gdzie znajdzie lepszy proletariat zastępczy? Jeszcze im wmówi, że tu pełnią misję cywilizacyjną, no to taka panna Szczukowna w ogóle dostanie wścieku <laughs> generalnego już. No i zapowiadane są manifestacje czarne przez w całej Polsce, tam wszystkie powkładają czarną czerniznę, no bo wtedy można <laughs> nie prać dłużej, także to się ekonomicznie wszystko kar- karkuluje się. Także piękne z pożytecznym jest połączone, proszę Państwa. No niewątpliwie ta demonstracja wstrząśnie naszym nieszczęśliwym krajem, wstrząśnie podstawami znienawidzonego faszystowskiego reżimu. No, a tutaj od, jak gdyby, jak gdyby z wyprzedzeniem pewnym tego, co ma nastąpić, odbyły się na Jasnej Górze uroczystości ekspiacyjne z udziałem stu tysięcy ludzi i pod przewodnictwem Jego Ekscelencji arcybiskupa Stanisława Gądeckiego. No, ogarniają mnie tak zwane mieszane uczucia na widok tego przedsięwzięcia, dlatego że tam no, te sto tysięcy ludzi ekspiowało, żałowało za grzechy, między innymi za grzech w postaci uwikłania w komunizm. No warto przy, tutaj zwrócić uwagę, że naród polski rzeczywiście został uwikłany w komunizm, po pierwsze za sprawą amerykańskiego prezydenta Franklina Delano Roosevelta i brytyjskiego premiera Winstona Churchilla, którzy w Teheranie w, w Z tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego na czterdziesty trzeci rok sprzedali Polskę i naród nasz mniej wartościowy Józefowi Stalinowi w ramach wynagrodzenia za kontynuowanie wojny z trzecią Rzeszą. No i to Józef Stalin oczywiście, jak nabył nas za taką cenę, no to postanowił nas tu skomunizować. Zatem po drugie, uwikłani zostaliśmy w komunizm za sprawą Żydokomuny, a zwłaszcza trójki wszechmogących Żydów, Jakuba Bermana, który nadzorował bezpiekę, Hilarego Minca, który był gospodarczym dyktatorem Polski i powygrywał wszystkie bitwy o handel, o przemysł, no i Romana Zambrowskiego, który walczył z kontrrewolucją i sabotażem. Proszę Państwa, po trzecie zostali, naród polski został uwikłany w komunizm za sprawą polskojęzycznej wspólnoty rozbójniczej, z którą od tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku musi dzielić terytorium państwowe. No i obawiam się wszelako, że ani ubowcy, ani partyjniacy, ani Żydzi z Adamem Michnikiem i Jerzym Urbanem na czele w pielgrzymce na jas-, ekspiacyj-, w pielgrzymkę ekspiacyjną na Jasną Górę nie pójdą. W związku z tym powstaje nieprzyjemne wrażenie, że ci, którzy tam tej ekspiacyjnej uroczystości się poddali, no to oni za własne grzechy tam ekspiują. I proszę Państwa, może to stworzyć takie nieprzyjemne wrażenie, że naród polski z powodu wrodzonej lekkomyślności, którą nam zarzucał Winston Churchill, mówiąc nawiasem, wiedział, co mówi, bo fakt, że jemu Polacy zaufali, to rzeczywiście to jest dowodem naszej lekkomyślności. No ale z powodu wrodzonej lekkomyślności zagranica czy opinia europejska może powziąć taki, takie podejrzenie, a właściwie utwierdzić się w przekonaniu, że Polaków nie wolno zostawić samopas, bo w przeciwnym razie znowu się w jakieś okropne historie uwikłają, no i że trzeba ustanowić nad nimi kuratelę starszych i mądrzejszych, no i to będzie dla nich dobre i dla Europy będzie dobre. Taka sama opinia została spreparowana na obstalunek w osiemnastym wieku przez francuskich filozofów, którzy Mniej więcej taką opinię wystawili narodowi polskiemu jako pozór moralnego uzasadnienia rozbiorów naszego państwa. Otóż chodziło wtedy o to, że Polaków nie można zostawić samopas, no bo nie potrafią sprawnie rządzić takim dużym państwem. Trzeba zatem ustanowić nad nimi kuratelę starszych i mądrzejszych, no i wtedy i dla nich samych będzie dobrze, i dla Europy będzie dobrze, bo nie jest, nie leży w interesie Europy, żeby tu w środku kontynentu panowało takie ognisko anarchii. Więc dobrze by było, gdyby promotorzy tej uroczystości, tych uroczystości ekspiacyjnych, bo słychać, że i Polonia amerykańska ma też się tam kajać za grzechy, żeby sobie, no, zanim jeszcze przystąpią do tego rodzaju organizowania tego rodzaju imprez, żeby sobie te rzeczy przemyśleli, bo elementem tej uroczystości ekspiacyjnej na Jasnej Górze były takie egzorcyzmy narodowe. Tam się okazało, że wrogiem naszego narodu, właściwie nie wiadomo czy jedynym, czy głównym, jest szatan. No, myślę, że zarówno Niemcy, jak i Rosjanie, jak i Żydzi, no i władze Unii Europejskiej nie będą miały nic przeciwko temu, jeżeli Polacy zaczną się uganiać po krzakach za szatanami. No i nawet będą z dużym zainteresowaniem się temu przyglądać, no bo ta pogoń za szatanami tak nas może zaabsorbować, że nawet nie zauważymy, że już państwa nie mamy. No ale jak nie wiadomo, czy jakiegoś szatana złapiemy, no, żeby mu tam pokazać ruski miesiąc, prawda? Ale no, w każdym razie może to się skończyć takim właśnie dziwacznym finałem, podobnie jak to się skończyło w wieku osiemnastym, bo te egzorcyzmy jasnogórskie to mi trochę przypominają kazania księdza Marka Jandułowicza, który był takim przywódcą duchowym Konfederacji Barskiej. On tam twierdził zupełnie serio i na trzeźwo, że zawarł z obywatelami niebieskimi, cokolwiek by to miało znaczyć, i zaprzysiągł takie przymierze. Dzięki temu przymierzu nic złego stać się tutaj nie może, no a Polska w ogóle będzie potęgą i basta. Tym wie, myślę, że wielu ludzi traktowało te proroctwa czy zapewnienia księdza Marka Jandułowicza serio, no i tym większe było rozczarowanie, kiedy Konfederacja Barska poniosła klęskę. No i w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku doszło do pierwszego rozbioru Polski. Oby się ta historia nie powtórzyła, proszę Państwa, bo no, wtedy byśmy rzeczywiście mieli dowód, że nie wyciągamy żadnych wniosków z takich narodowych doświadczeń historycznych.
Proszę Państwa, tymczasem, no, jeśli chodzi o Ministerstwo Obrony, to znienawidzony Antoni Macierewicz stał się obiektem niezwykłego ostrzału artyleryjskiego. No, zarzucają mu tam kontakty z lobbystami i tak dalej, a na dodatek Platforma Obywatelska postanowiła powołać własny zespół smoleński z panem Kierwińskim na czele. No, to już widzimy, że poszukiwanie, dążenie do prawdy weszło w fazę ostrą. Będziemy dążyć do prawdy z obydwu stron. Z jednej strony od przodu Prawo i Sprawiedliwość, a od tyłu będzie dążyło, dążyła do prawdy Platforma Obywatelska. O, w ten sposób jestem pewien, że dążenie do prawdy kroi się na długie lata, co najmniej do roku dwa tysiące dwudziestego siódmego, kiedy to pewną cezurę, jeszcze nie wiemy jaką, wyznaczył w jednym ze swoich przemówień Jarosław Kaczyński. Proszę Państwa, jeszcze jedna instytucja zostanie powołana. Otóż Prawo i Sprawiedliwość powoła taką specjalną, nadzwyczajną komisję do zbadania każdego przypadku reprywatyzacji. Już mniejsza o to, co ta komisja będzie robić i kto tutaj polegnie w następstwie jej działań, ale jeżeli każdy przypadek reprywatyzacji będzie przez taką komisję badany, no to sami Państwo rozumiecie, że reprywatyzacja przeciągnie się jeszcze dłużej niż dążenie do prawdy w sprawie katastrofy smoleńskiej. Także czekają nas bardzo ciekawe czasy. No a nieuchronnie zbliża się jedenastego listopada, który, i tego dnia z całą pewnością będą jakieś zadymy. Tu wojskowe służby informacyjne, które już teraz widzą, że to z tym znienawidzonym Antonim Macierewiczem to żartów nie ma i to za te pięć minut strachu spowodowanych odstąpieniem rządu od transakcji z francuskim Airbusem, to mu tam nogi powyrywają. Już tam generalicja i pułkownikowicja poprzysięgła mu straszliwą zemstę rodową. No i w związku z tym, żeby łatwiej wysadzić tutaj faszystowski reżim w powietrze, to na jedenastego listopada mnóstwo prowokacji zostanie przygotowanych. Nie wiem, czy wściekłe kobiety też zostaną użyte, bo być może jak obóz narodowo-radykalny będzie tam demonstrował W rocznicę jedenastego listopada, w rocznicę odzyskania niepodległości, to wściekłe kobiety pokażą mu tam waginy, no i wtedy oczywiście na taki widok, któż widok ten opisać zdoła, Fiedin, Simonow, Szołochow, ach, któż w ogóle go wytrzyma, nawet szatan by pierchnął na taki widok, a cóż dopiero narodowcy, proszę Państwa, będziemy świadkami wielkich wydarzeń, zobaczyć i umrzeć. No, ale to musimy do tego jedenastego listopada jakoś doczekać, czego i Państwu życzę.